Hej, cześć, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Jesteście zaskoczeni? Moi drodzy, moje nakrycie głowy bardzo wiele mówi o tym, o czym będę mówił. Bardzo wiele tłumaczy to, o czym będę mówić. Bo widzicie, moi drodzy, widzicie, widzicie, moi drodzy, prawda jest taka, że dzisiaj będę wam mówił o, e, e, o Mikołaju z Miry. Mikołaj z Miry, moi drodzy, to jest taka postać historyczna, to jest taka postać historyczna, biskup prawosławny, prawosławny? Chyba tak. Zresztą, moi drodzy, więcej, więcej o tym, kim był Mikołaj z Miry, macie dokładnie tu. Macie dokładnie tutaj, moi drodzy. I wierzcie mi, bądź nie, e, jak sami, znaczy wy zdjęcie nie widzicie, ale ja, ale ja widziałem zdjęcie i wierzcie mi, on wygląda trochę inaczej niż ten współcześnie przedstawiany święty Mikołaj. Dlaczego? A no, moi drodzy, właśnie dlatego, że tak naprawdę, moi drodzy, współczesny obraz świętego Mikołaja, tego, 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 tego grubego dziadka z siwą brodą, z siwą brodą i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, ten współczesny obraz świętego Mikołaja, który wy znacie z reklam, z różnej popkultury, właśnie, za, właśnie jest zawdzięczany dzięki tak naprawdę firmie Coca-Cola. Kiedyś w ogóle przed, przed właśnie przed tym w ogóle święty Mikołaj nie nosił czerwonego stroju, tylko, tylko taki zielony. Dopiero później zostało to zmienione. To jest, moi drodzy, też taka ciekawostka, tak, że w ogóle współczesny obraz świętego Mikołaja, tego w klasycznym znaczeniu świętego Mikołaja, moi drodzy, wcale nie jest, wcale nie jest tak oparty na pierwowzorze, skoro po pierwsze święty Mikołaj, przynajmniej jak czasem widziałem po różnych zdjęciach, że ten, moi drodzy, święto, święty Mikołaj tak naprawdę on, moi drodzy, on w ogóle, moi drodzy, on w ogóle, on w ogóle nawet nie był gruby, tak? Jeżeli, jeżeli zdjęcia w, oczywiście e, wtedy malowane e, oddają mm, figurę tego właśnie Mikołaja z Miry, to, to naprawdę, moi drodzy, jest to coś, e, jest to coś właśnie, że jest to po prostu, że on po prostu nie jest taki szeroki, taki gruby, tak jak ja przykładowo, bo tak naprawdę on wcale tak nie wyglądał. Mało tego, życiorys, życiorys właśnie tego, tego świętego, który ma, przynajmniej według Wikipedii, ma, moi drodzy, jakieś świątynie, coś takiego, przynajmniej wtedy mu zostało zadedykowane. E, uwierzcie mi, moi drodzy, e, i wiecie, i wbrew, wbrew temu, co ludzie mogą, mogą myśleć, święty Mikołaj wcale nie był taki bogaty.
Święty Mikołaj wcale nie był taki bogaty. I ogólnie wam powiem, moi drodzy, też taką, mam taką refleksję dotyczącą właśnie współczesnego, współczesnego obrazu świętego Mikołaja. Ech. Dlaczego, dlaczego, dlaczego w ogóle, ogólnie, moi drodzy, tak jak wam już mówiłem, współczesny obraz świętego Mikołaja została stworzona, w zasadzie wykreowana przez firmę Coca-Cola. I widzicie, moi drodzy, nie bardzo wiem dlaczego. Bo, moi drodzy, jakby ktoś, poś-, ktoś miał mnie namalować, za mojego życia oczywiście, i po śmierci nie zmie-, zmienić mój wizerunek, to powiem szczerze, byłbym bardzo niezadowolony. <laughs> Tak. I ogólnie, moi drodzy, tak to jest. A w ogóle, moi drodzy, jeżeli ktoś z was czy, zada mi, zadałby mi pytanie, czy wierzę w świętego Mikołaja, zawsze, od, zawsze, od, zawsze odpowiadam w dwutorowy sposób. Pierwsze, że trochę jestem za stary, żeby wierzyć w świętego Mikołaja, bo mówmy się, święty Mikołaj przychodzi do tych najmłodszych, do dzieci, a nie do osób dorosłych. I też, i też moi drodzy, e, i też moi drodzy, e, czy święty Mikołaj istnieje? Nie, nie istnieje. Ale czy to znaczy, że, ale czy to znaczy, że Mikołajek nie ma? Nie. Wiecie dlaczego? Prawidłowa odpowiedź jest taka, że święty Mikołaj, moi drodzy, jest stanem umysłu i my go mamy tutaj. Każdy z nas ma go tutaj. To, to, to nasza, to nasza postawa jest odzwierciedleniem tego, co współcześnie nazywa się świętym Mikołajem. To stan umysłu tutaj. Tu, o, tu, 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 tu. W sumie mógłbym na, na tym zakończyć. Moi drodzy, trzymajcie się. Albo i też nie. Nie wiem, co, nie wiem, co wolicie się trzymać, bądź się nie trzymać. Nieważne to jest. Ważne jest, moi drodzy, to. Ważne jest, moi drodzy, to, żeby, żeby się jednoczyć z innymi ludźmi.
Miko, Miko, Mikołaju święty, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam dalej, do tego las. Na, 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 nie pamiętam, co było dalej, przepraszam was, moi drodzy, bo nie pamiętam, co było dalej.